Pójdźcie, o dziadki, pójdźcie wszystkie razem, za miasto, pod słup na wzgórek. Tam, przed cudownym klęknicie obrazem, pobożnie zmówcie paciurek. Tato nie wraca, ranki i wieczory, we łzach go czeka mi trwodze. Rozlały rzeki, pełne zwierza bory, i pełno zbójców na drodze. Słysząc to dziadki biegną wszystkie razem, za miasto pod słup na wzgórek, tam przed cudownym klękają obrazem i zaczynają paciurek. Całują ziemię, potem w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Bądź pochwalona Przenajświętsza Trójca, teraz i czasu wszelkiego. Potem Ojcze nasz i zdrowaś i wierzę, dziesięcioro i koronki, a kiedy całe zmówili pacierze, wyjmą książeczkę z kieszonki. I litanią do najświętszej matki. Starszy brat śpiewa, a z bratem, najświętsza matko, przyśpiewują dziadki. Zmiłuj się, zmiłuj nad tatem. Wtem słuchać tarkot. Wozy jadą drogą, i wóz znajomy przedzie. Skoczyły dzieci i krzyczą, jak mogą: Tato, ach, tato nasz jedzie. Obaczył kupiec, łzy radośnie leje. Z wozu na ziemię wylata. Ha, jak się macie. Co się u was dzieje? Czyście tęskniły do tata? Mama czy zdrowa? Ciotunia, domowi, a ot rodzynki w koszyku. Ten sobie mówi, a ten sobie mówi. Pełno radości i krzyku. Ruszajcie, kupiec na sługi zawoła. Ja z dziećmi pójdę ku miastu. Idzie, aż zbójcy obskoczą dokoła, a zbójców było dwunastu. Brody ich długie, kręcone wąsiska, wzrok dziki. Suknia plugawa, noże za pasem, miecz u boku błyska, w ręku ogromna buława. Krzyknęły dziadki, do ojca przypadły, Tulą się pod płaszcz na łonie, Trukleją sługi, suchleł pan wybladły, Drżące ku zbójcom, wzniósł dłonie. Ach bierzcie, wozy, ach bierzcie, dostatek, Tylko puszczajcie nas zdrowo, Nie róbcie małych sierotami dziadek. I młodej małżonki wdową. Nie słucha zgraja, ten już wóz wyprzęga. Zabiera konie, a drugi pieniędzy krzyczy i bławą sięga. Ów z mieczem wpada na sługi. Wtem stójcie, stójcie, krzyknie starszy zbójca. I spędza bandę precz z drogi. A wypuściwszy i dzieci, i ojca, Idźcie, rzekł, dalej bez trwogi. Kupiec dziękuję. A zbójca odpowie: Nie dziękuj, wyznam ci szczerze. Pierwszy bym pałkę strzaską na twojej głowie, gdyby nie dziadek, pacierze. Dziadki sprawiły, że uchodzisz cało, darzą cię życiem i zdrowiem. Im więc podziękuj za to, co się stało. A jak się stało, opowiem. Z dawna już słysząc o przyjeździe kupca, ja i moje kamraty, tutaj za miastem przy wzgórku u słupca, zasiadaliśmy na czaty. Dzisiaj nadchodzę, patrzę między chrusty. Modlą się dziadki do Boga. Słucham, z początku porwał mnie śmiech pusty, a potem litość i trwoga. Słucham, ojczyste, przyszło na myśl strony. Buława upada z ręki. Ach, ja mam żonę i u mojej żony jest synek taki maleńki. Kupcze, jedź w miasto, ja do lasu muszę. Wy dziadki na ten pagórek, Biegnijcie sobie i za moją duszę, zmówcie też czasem Paciurek.